Cześć moi drodzy, mam dla Was książkę o urodzinach. Powiem Wam, że jak e, dostałam tą książkę z wydawnictwa Literatura e, i tak spojrzałam, że to wiek dziewięć plus, tak stwierdziłam, że to pewnie jest historia pewnych urodzin, ale w sensie takim, że to już się dzieje na urodzinach. Nic bardziej mylnego. Jest to historia o dwóch przyjaciółkach i o ich, o ich kłótni. Dlaczego się pokłóciły, co się stało i jakie są konsekwencje tej kłótni. Nagle następuje rozłam, ale nie tylko między tymi przyjaciółkami. Rozłam w klasie. Nagle mm, ulubienica wielu została odizolowana od bardzo dużej części klasy grupy za pomocą właśnie jej byłej przyjaciółki. I nagle ta piękna, mądra i uzdolniona dziewczyna zostaje w grupie, no nazwijmy to tak naprawdę odrzutków. Dzieci, które są inne według tej dużej grupy. Zostaje z chłopcem, który jest gruby i ze chłopcem, który jest biedny. Myślicie, moi drodzy, to są stereotypy? Pewnie tak, ale te stereotypy funkcjonują w szkole. I niestety to jest taka rzeczywistość szkolna, że jak się wyróżniasz i niekoniecznie czy to w dobrą, czy w złą stronę, to czasami jesteś po prostu odtrącany. Ale to nie świadczy o tym, że masz być tak, taki jak wszyscy, wszyscy. I o tym jest ta książka, o sile przyjaźni, o tym, dlaczego czasami wyglądamy tak i że warto zapoznać się, poznać tą osobę, jaka ta osoba jest. Dlaczego tak akurat się prezentuje, ponieważ chłopiec, który jest, który akurat w tej książce został opisany jako Morus, dlaczego on nosi takie ubrania? Dopiero ta e, odizolowana dziewczyna Jessica się tym zainteresowała i okazało się, że ten Morus e, klasowy, mm, po pierwsze, nikt nie wie, jak on ma naprawdę na imię, po drugie, w ogóle nikt go nie zna, a go ocenia. Jest to książka niesamowicie mądra i powiem Wam, że nic dziwnego, że wygrała konkurs, poznajecie znaczek? Konkurs Astrid Lindgren, najnowszy konkurs, piąty. Książka, która bardzo dużo nauczy nasze dzieci. I nas samych, moim zdaniem, ponieważ no wiadomo, to my przekazujemy pewne stereotypy naszym dzieciom. Książka, która mówi o szkole, o przyjaźni, o tym, jak się toczą losy uczniów, jak czasami się tworzą przyjaźnie, te naprawdę prawdziwe. Naprawdę z całego serca Wam bardzo polecam, bo to jest bardzo mądra literatura dla naszych młodych czytelników. Bawcie się dobrze.